Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do tematu, chciałbym Państwu odpowiedzieć na parę pytań dotyczących ostatniego filmu, to znaczy posiłku Słowian. Wkrótce wyjawię Wam recepturę, jaka jest w posiłku. Będziecie wszyscy mogli sobie tą recepturę robić i posiłek po prostu spożywać. Chciałbym również odpowiedzieć jednej pani, która się bardzo grzecznie zapytała, jak zdrowie cioci. Otóż ciocia jest zdrowa. Trzy dni brania antybiotyków i sprawa jest ewidentnie załatwiona. Ciocia pozbyła się zapalenia oskrzeli. Chciałbym się wypowiedzieć też na temat mojego stroju, mojego beretu, co niektórym się bardzo, bardzo nie podoba. Otóż powiem Wam, beret nie jest polski, oznaczenia nie są polskie i mundur, mundur również nie jest polski, więc można krótko powiedzieć, co Was to obchodzi, w czym ja chodzę. Ja nie pytam się, czy wchodzicie w bejsbolówce amerykańskiej z napisem Elvis Presley, to mnie nie interesuje i Was również nie powinno to interesować. Ale chciałbym wrócić do meritum. Jak Państwo wiecie, czasy nadchodzą trudne. Wiadomo, że większość będzie musiała się ukrywać w lasach, będzie musiała kopać ziemianki, będzie musiała się ewakuować z miast i wsi. Wiadomo, że las to prawdopodobnie wiecie, co jest w lesie, czyli kleszcze. Co to są kleszcze? Kleszcze są to takie pasożyty, które jak ugryzą, to może być i borelioza. I teraz pytanie zasadnicze. Dzisiaj gościmy u nas prepersa, Słowianina, który przyjechał z Warszawy albo spod Warszawy. Myślcie, co chcecie. Fakt jest faktem, że jest ekspertem w branży leczenia boreliozy. Wielu z Was powie, że boreliozy nie można wyleczyć, nawet nie można jej tknąć. Ja wiem, dlaczego tak się mówi. Otóż dlatego, że firmy farmaceutyczne skoczyłyby nam do gardła, gdybyśmy powiedzieli, że boreliozę można wyleczyć. Chciałbym zapytać kolegę, który tutaj jest z nami, o sposoby leczenia boreliozy. I film ten chciałbym poświęcić mojemu koledze Krzysiowi Ptakowi, który po prostu ma tą przypadłość, ponieważ jest leśnikiem, ale również dla wszystkich tych, którzy będą musieli znaleźć się w lasach i nie daj Boże, jeżeli taką chorobę chwycą, muszą się po prostu w jakiś sposób leczyć, nie czekając na pomoc lekarzy. Dzisiaj mamy szczególny przypadek. Kolego, leczysz boreliozę, sam opracowałeś metody. Może powiesz naszym widzom, ja nie będę przerywał, bo często zarzucają, że ja przerywam i tak dalej. Na spokojnie. Powiedz, jakie sposoby używasz i od czego zaczynasz? Tak punkt po punkcie. Czy boreliozę, chorobę, która jest nieuleczalna, można wyleczyć, można zaleczyć, czy można po prostu z tą chorobą żyć już do końca życia?
A czy można również poprawić własne samopoczucie, stosując twoje lekarstwa, które wypróbowałeś z tego, co mówiłeś sam na sobie.
Tak.
Także bym prosił o to, abyś głośniej mówił, bo ta kamera jest taka, jaka jest i nie krępować, tylko konkretnie i po męsku. Co robić, żeby wyleczyć boreliozę? Proszę bardzo.
Ja mogę Państwu powiedzieć to, co ja zrobiłem, żeby sam się wyleczyć z boreliozy, bo mnie ugryzł kleszcz dziewięć lat temu i około trzy lata temu przy, przy grypie pojawiło mi się bardzo wiele objawów boreliozy, które z początku nie łączyłem z tym, natomiast później po pewnym czasie, jak zacząłem siebie obserwować, to, to wyszło mi na to, że to w stu procentach pokrywa się z boreliozą. Mogę Państwu powiedzieć jeszcze jedno, że byłem wcześniej, jak miałem to zapalenie stawów od razu w czasie grypy, w szpitalu, gdzie mnie przebadali od góry do dołu, z krew, mocz i tak dalej. I lekarz mi na wypisie napisał nieswoiste zapalenie stawów, czyli sam nie wiedział, co mi jest. <clears throat> I większość lekarzy niestety tak jak diagnozuje osoby, które przychodzą z różnymi dolegliwościami, na przykład z, z bólami głowy, czy też z podwójnym widzeniem, z jakimś zapaleniem stawów. No oczywiście zapalenie stawów może mieć różne podłoże, ja miałem akurat takie. <clears throat> To, co zrobiłem, to opracowałem sobie metodę leczenia, usuwania tych krętków borelii i, i naprawiania siebie. <clears throat> Oczywiście to trwało pewien czas.
Ale głośniej, ja cię przepraszam, przerwę, ale głośniej mów, bo wiesz, nie będziemy, nie będą dobrze słyszeć.
Pierwsza rzecz, którą, znaczy głównie można powiedzieć, że główny czynnik w leczeniu boreliozy to jest szczeć pospolita. Tą roślinę trzeba sobie znaleźć lub kupić w inter- Szczeć pospolita.
Jaka, jaka? Proszę powtórzyć głośniej. Szczeć pospolita to jest roślina, która jest niezbędna przy leczeniu boreliozy.
Tak, ponieważ stosując ją, wyciąg z tej szczeci niszczy wszystkie bakterie borelii, które powodują boreliozę. Natomiast żeby to było bardziej skuteczne i żeby się nie zatruć, bo jeżeli krętki borelii, czyli te bakterie się niszczy, białko bakteryjne wychodzi na wierzch, jeżeli tego nie usuniemy z organizmu, to wątroba sobie musi z tym jakoś poradzić. I tu jest właśnie ta metoda usuwania tego z organizmu. To może powiem pokrótce.
Znaczy, masz zapisane to, to co robiłeś. Proszę bardzo, nie krępuj się.
Tak.
Tutaj wiesz, to, to nie jest film jakiś, wiesz, który wiesz, idzie do Grand Prix. Po prostu my mamy poinformować ludzi, którzy muszą wyciągnąć z tego wnioski lub powinni wyciągnąć wnioski, aby móc się leczyć, nie mając lekarzy.
Od czego zaczynamy?
Od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, żeby naprawić sobie cały przewód, przewód pokarmowy i zabezpieczyć, zagoić jelita. <clears throat> Robimy po prostu test buraczkowy. Każdy, każda z Was osoba, która je buraczki, i po zjedzeniu buraczków większość osób ma ten różowy, czerwonawy kolor buraczków w moczu. To jest właśnie nieprawidłowe, ponieważ sugeruje to, sugeruje to nieszczelność jelit. Dziury w jelitach, które mogą być na, przyczyną tego mogą być jakieś pasożyty w jelitach. Czerwony kolor z buraków powinien być całkowicie usuwany razem z kałem. <clears throat> Jeżeli tak jest, no to jest super i, i, i możemy przejść do drugiej e, części.
To znaczy, przepraszam, z tego co rozumiem, czyli tak, robimy ten test buraczkowy. Ja celowo powtarzam, żebyście Państwo wiedzieli, nie?
Tak.
Test buraczkowy, czyli jemy dużo buraków wieczorem i rano, jeżeli...
To może być nawet buraki do obiadu, tak?
Do obiadu, tak, tak, rozumiem. I teraz tak, idziemy rano do łazienki, sikamy, patrzymy na mocz.
Ziemniaki, buraki, mięso.
Jeżeli mocz jest koloru, koloru burakowego, to znaczy, że mamy nieszczelność jelit.
Mamy nieszczelne nie. Tak.
Jeżeli wychodzi, jeżeli wychodzi czysty mocz, to znaczy, że mamy wszystko ok, czyli wychodzi wszystko z kałem. Czyli doszli do pewnego, do, to jest pewny pierwszy etap.
Tak. To jest pierwszy etap, żeby rozpoznać siebie.
Test buraczkowy, żeby, tak, żeby rozpoznać, czy mamy dziurawe jelita przez te robaki zrobione, czy też nie.
Tak.
I teraz drugi etap. Jeżeli stwierdziliśmy, że mamy czysty mocz, to czyli mamy wszystko ok.
Drugi jest...
Jesteśmy przygotowani do leczenia boreliozy, tak?
Mhm.
Proszę bardzo, teraz dalej, proszę.
Drugi etap się składa z, z trzech rzeczy, które trzeba stosować systematycznie. E, najlepiej codziennie rano. To jest taka mieszanka oczyszczająca, taka nazwa robocza, e, która składa się z... E, oczywiście to jest wybrane przeze mnie z różnych książek, połączone z różnych elementów. Składa się z soku z pół cytryny.
Czyli pół cytryny sok, tak?
Pół cytryny wyciskamy, robimy z tego sos, sok, wlewamy to do szklanki i dodajemy do tego sok z aloesu, to może być jedna łyżka stołowa.
Mów tak to obrazowo, wiesz, żebyś... To wyciskamy liście aloesu, takiego co mamy w domu, kwiatu takiego, tak?
Może być taki, może być kupiony w aptece, ale bezpiecznie jest to taki.
Ale ma, z reguły każdy ma, tak.
Dalej stosujemy olej lniany do tego. Również trzeba nalać ze dwie, trzy łyżki stołowe. <clears throat> Oraz trzydzieści kropli parafarmu, to jest taki środek, który można kupić w aptekach. Złożony całkowicie z ziół, to są zioła przeciwpasożytnicze, tam jest korzeń omanu i jeszcze kilka innych ziół. I do tego dodajemy jeszcze właśnie ten ekstrakt ze szczeci, albo intrakt wodny, alkoholowy.
No też około tam z trzydziestu.
Intrakt, wyjaśnij, co to jest ten intrakt.
Intrakt to jest po prostu zalany, zalany korzeń szczeci wódką, to naciąga przez, nie wiem, dwa trzy tygodnie i, i tego się stosuje.
Ile tego bierzemy? Ile tego bierzemy?
Około dwudziestu do trzydziestu kropli.
Aha, do tej mieszanki dolewamy, tak?
Do tej mieszanki dolewamy.
No i dalej.
Oczywiście można zacząć mniej i zobaczyć, jak to działa, bo to jest silny środek.
Mhm. Czyli to jest, bo to jest trujące, z tego co wiem, to szczeć to jest trująca.
No jeżeli by to jeść nie pęczkami, no to tak, natomiast to używamy leczniczo.
No tak, no pewnie tak, tak. Bierzemy w kroplach.
W kropach.
Tak.
Używamy to w kroplach.
I głośniej bym prosił.
Można, można zastosować mniej na początku, pięć dziesięć, zobaczyć, jak to działa. <clears throat> I to jest pierwszy etap, to musimy wypić sobie taką mieszankę rano na czczo. Co robi ta mieszanka? Ta mieszanka niszczy pasożyty i krętki boreliozy, czyli te bakterie. <clears throat> I trzeba te wszystkie toksyny bakteryjne związać i usunąć z, z naszego ciała. Jeżeli to się nie stanie, jeżeli tego nie zrobimy, to, to po prostu te toksyny bakteryjne zostaną wchłonięte. Specjalnie w tej mieszance jest również olej lniany, albo to może być dowolny olej. Jeżeli nie macie Państwo oleju lnianego, można zastosować rzepakowy zwykły, tak? <clears throat> Natomiast chodzi o to, żeby pewna ilość żółci była wstrzyknięta do przewodu pokarmowego, żeby związać olej i toksyny bakteryjne. Jeżeli nie zastosuje się środka, który wiąże żółć i usuwa z organizmu, to w jelicie grubym żółć zostanie wchłonięta razem z toksynami, bo w jelicie grubym jest zwrotny wychwyt żółci, taki mechanizm mamy wszyscy i, i można się poczuć potem gorzej. Co stosujemy, żeby, żeby usunąć żółć razem z tymi toksynami bakteryjnymi, które są tam związane? <clears throat> Najlepiej kawę zbożową, ale z cykorii. Cykoria sto procent. Jest takie coś dostępne na rynku, lub też można sobie na polu gdzieś tam zebrać cykorię podróżnik, tak? Czy...
Cykoria pod takie niebieskie kwiatki są takie wijące się. To zbieramy, suszymy i mielimy, tak?
Tak, to można też to. No generalnie chodzi o to, żeby, żeby no związać te toksyny bakteryjne, a, a świetnie właśnie działa taka kawa zbożowa z cykorii.
Mhm. Mhm. Czyli kawę zbożową z cykorii pijemy.
Pijemy.
Jakiej ilości?
No zwykła jedna szklanka wystarczy, tak?
Dziennie.
Jedna szklanka, ale to musi być dwadzieścia trzydzieści minut po tej y, mieszance oczyszczającej.
Znaczy mieszankę oczyszczającą pijemy, po mieszance oczyszczającej trzydzieści minut pijemy tą kawę z tej cykorii. I co dalej?
Tak. Może być to z mlekiem, z cukrem, dowolnie, tak?
Aha, może, a musi być ta cykoria.
Musi być cykoria.
Dobrze, kolego, co dalej masz?
<clears throat> I po kolejnych, nie wiem, dwudziestu trzydziestu minutach to jest element, który najlepiej, żeby był, ale można to opuścić czasem. <clears throat> To jest zaczerpnięte z diety doktor Budwig, <clears throat> czyli ser biały chudy plus olej lniany.
Czyli musimy coś jeszcze jeść.
Tak.
Czyli co jemy? Ser biały chudy i olej lniany.
Chudy. Tak.
Ale jakiej, jakiej ilości tego musimy zjeść?
Ile wejdzie? <laughs> Nie, no norma, normalnie do, do śniadania sobie to jemy.
Ile wejdzie? Ile damy radę?
Dlaczego, dlaczego to koniecznie? Ponieważ w serze białym chudym są krótkie łańcuchy białek i od razu prawie dostępne aminokwasy, które możemy wchłonąć, przyswoić i, i od razu odbudować jelita. A w oleju lnianym są kwasy omega trzy, czyli wielonienasycone kwasy tłuszczowe. Natomiast wszystkie komórki, to można powiedzieć, że składają się, o otoczkach mówię, błon komórkowych, składają się z kompleksu białkowo-tłuszczowego. I to jest idealny taki zestaw, ten ser biały chudy plus olej lniany, żeby odbudować bardzo wiele naszych komórek.
Co dalej masz?
No, o szczeci powiedziałem już, tak?
Tak.
<clears throat> Jeszcze można brać czystek, ale czystek to jest troszkę słabiej działająca roślina. I czystek, herbatkę z czystku pijemy bardziej, żeby odstraszyć kleszcze, aniżeli leczyć się.
Czyli co, wydziela się na zewnątrz skóry, tak?
Tak, tak. Pewien zapach się...
Wtedy kleszcze, jak pijemy herbatkę czystku, to po prostu wydziela nam się poprzez pot i te kleszcze nas nie chwytają się, odskakują od nas.
Tak, to jest stary sposób, osiemnastowieczny jeszcze.
Stary sposób, tak, ja o tym słyszałem, tak, dokładnie. Czyli herbatę z czystku. Czystek można kupić w aptece.
Tak.
W herbapolu. Robimy herbatę taką zwykłą, na szklankę sypiemy łyżkę stołową i taką herbatę przed wybraniem się do lasu pijemy jedną, ewentualnie dwie szklanki rano, w południe i po południu możemy sobie iść spokojnie na grzyby. Ewentualnie wychodząc rano na grzyby możemy taką herbatę z czystku wypić po to, aby kleszcze nas nie atakowały. Raczej odskakiwały od nas. Co jeszcze?
I ostatnia jest rzecz, która jest również konieczna przy leczeniu się z boreliozy.
Ale głośniej proszę.
To jest poprawa funkcjonowania wątroby i nawet odbudowa częściowo wątroby. To są dwie rzeczy, które można zastosować od razu i są dostępne do, do kupienia. Pierwsza, pierwszy produkt to jest, no, może zareklamuję, tak? To jest Liv kropka pięćdziesiąt dwa, Liv pięćdziesiąt dwa od Liver.
A nie ma...
To jest produkt indyjski firmy Himalaya. Jest on bardzo skuteczny, pomaga w odbudowie całej wątroby. I druga, i, i to jest całkowicie ziołowy produkt. I druga rzecz to jest ostropest plamisty, który należy...
Ostropest?
Ostropest.
Ostropest plamisty.
Ost, ostropest plamisty.
Tak, to wyraźnie mówię.
I to potrzeba y, zmielić. Y, najlepiej na jakimś młynie tam walcowym, kulowym czy jakimś innym. <clears throat> A w zwykłym młynku też można, y, natomiast trzeba to zjeść w całości.
A w zwykłym młynku do kawy?
Tak? Można sobie kupić ostropest plamisty mielony i również je zjeść. Wiele osób po prostu sobie zalewa ostropest plamisty i robi z tego nie wiem, coś w rodzaju herbaty. Natomiast to sylimaryna, która jest w ostropeście, ona w ogóle nie przechodzi do wody. Rozpuszczalna jest tylko w alkoholu i w eterze. W związku z tym można albo zmielić i zjeść w całości, lub też jest drugi sposób, można zmielić, zalać sobie wódką i w pewnym czasie również, no wtedy już kroplami, tak?
Mhm. Mhm. A jak to pijemy? Kroplami? Kroplami, jak z alkoholem. Czyli ekstrakt taki robimy.
Tak.
Ekstrakt tego ostropestu, tak?
Ostropestu.
I to regeneruje nam wątrobę. Mhm.
Można tak powiedzieć.
Czyli co? Praktycznie co?
Sylimaryna powoduje wzrost produkcji glutationu, a glutation jest bardzo silnym antyoksydantem i bardzo dobrze działa na organizm.
Mhm, mhm. Ale tak głośniej byś, kolego, powiedział. To ostatnie zdanie, bo ja nie dosłyszałem, czy będę...
Okej.
No.
Sylimaryna powoduje wzrost produkcji glutationu. Sylimaryna to jest związek, taki kompleks czterech związków w ostropeście plamistym. I sylimaryna powoduje wzrost produkcji glutationu. A glutation to możecie sobie Państwo przeczytać w internecie. To jest bardzo silny antyoksydant, który mamy wewnątrz. Tak? Nie można go spożyć z zewnątrz, on jest wytwarzany tylko i wyłącznie wewnątrz organizmu.
Słuchaj, miałeś boreliozę. Jak teraz się czujesz po braniu tego wszystkiego?
No, czuję się dobrze.
Czy z-, czyli wyleczyłeś ją, zaleczyłeś, czy podleczyłeś?
Można powiedzieć, że wyleczyłem, zaleczyłem, no i można z tym żyć, tak?
I można z tym żyć. Czyli to w tobie w dalszym ciągu jest? Czy wyeliminowałeś w ogóle te bakterie?
Myślę, że trochę jest jeszcze, bo to można obserwować.
Jeszcze jest.
No, osoby, które mają boreliozę, mogą czuć się przy, przy pełni księżyca trochę gorzej, tak? To plus minus dwa trzy dni w jedną i w drugą stronę, bo to jest podobnie jak z pływami, odpływami, przypływami wody. My w okolicach pełni również gromadzimy trochę wody, w nowiu jest tam wody trochę mniej w ciele. Przy pełni księżyca bardziej się rozwijają różne bakterie. To można zauważyć też samemu siebie obserwując, tak jak się czujemy.
Mhm, mhm. Czyli prak-, czyli praktycznie rzecz biorąc, biorąc tą specjalną miksturę, którą tu wyliczyłeś, można z boleriozy po prostu zrobić chorobę uleczalną.
Według mnie tak.
Według ciebie, tak? A co sądzą o tym eksperci? Próbowałeś kogoś zainteresować <clears throat> tym sposobem?
Yy, tak.
I co?
Lekarzy od leczenia zapalenia stawów, oni w ogóle nie są zainteresowani.
Nie są zainteresowani
Ale ja z, akurat rozmawiałem z trzema czy tam czterema, no.
lekarzami.
Tak.
I co?
Z tymi, z którymi miałem do czynienia.
Uważają, że... Tak, czyli uważają, że borelioza jest to coś takiego, co jest nieuleczalne i praktycznie
Ym, bardziej powiedziałbym z innej strony. W ogóle nie dopuszczali do siebie informacji takiej, że to moje zapalenie stawów to może być borelioza.
informacji. Mhm. Mhm. A powiedz mi, z wykształcenia jesteś?
Chemikiem?
Chemikiem. No czyli na takich rzeczach się znasz.
Też. Tak.
Czyli mogę powiedzieć, że jesteś ekspertem, bo znowu internauci powiedzą, że nie jesteś ekspertem. Chociaż, szanowni Państwo, Ja wiem, co kolega wie, co kolega miał i jak kolega się z tego wyleczył. Może nie w stu procentach, ale w dziewięćdziesięciu dziewięciu. I powiem Wam tak, dużo będzie wpisów, dużo będzie negowania tego, co kolega tutaj mówi, ale ja zadam Wam pytanie. Zanim cokolwiek skrytykujecie, wypróbujcie, spróbujcie i spróbujcie robić to w ten sposób, jak powiedział kolega, a później zabierajcie głos na temat tych bzdur, które czasami, czasami czytacie w internecie, czy w goglach, czy w innych tego typu opisach. Myślę, że praktyka, którą kolega tutaj zastosował jako chemik i który sam po prostu spowodował, że się wyleczył z boleriozy, z boleriozy, to jest, to jest po prostu ewenement. Może nie aż tak wielki, jak na transplantację serca, ale bądź co bądź jest. Dlatego proponuję, abyście Państwo wzięli jego wypowiedź pod uwagę i jeżeli ktoś ma boleriozę, a nie wie, jak to dokładnie zrobić, to prosimy po prostu o kontakt. My po prostu podamy szczegółowo, jakie stosować rzeczy, po kolei, punkt po punkcie, abyście mogli zastosować. Osoby, które nie są chore na boleriozę, będą oczywiście krytykowały to, ale osoby chore na boleriozę będą do nas dzwonić. I z tym apelem obaj.
Jeszcze tylko wtrącę się z jedną rzeczą.
Tak?
Ludzie, którzy są, są diagnozowani w kierunku boreliozy przez lekarzy, zazwyczaj im się zapisuje antybiotyki. Lekarze im zapisują antybiotyki. I tu powiem coś, co przeczytałem w jednej tam z, z książek na temat naturalnego leczenia boreliozy. Tam było napisane, że antybiotyki są skuteczne tylko i wyłącznie do trzeciego tygodnia po ugryzieniu przez kleszcza.
Czyli tak, jak kleszcz się ugryzie, to do trzech tygodni on jeszcze może wyleczyć.
Do trzech tygodni można to wyleczyć antybiotykiem. Później już trzeba stosować coś innego. Tak?
Mhm, czyli po trzech tygodniach praktycznie.
Na przykład szczeć i całą tą metodę.
Mhm, czyli tą twoją metodę. Ja myślę, że jeżeli ta metoda się rozpowszechni, tak, proszę.
A jeszcze jedno. Ludzie biorą antybiotyki na boreliozę po rok czasu i dłużej.
Czyli co, rozwalają wątrobę.
No, rozwalają dużo rzeczy.
Mhm, dużo rzeczy, nie tylko wątrobę. Czyli przez rok biorą i praktycznie ten antybiotyk już nie jest skuteczny.
No, antybiotyki ile powinien działać? Dwa, trzy dni, jak powiedziałeś przed, tak, ciocia miała po trzech dniach grypę czy coś innego.
Tak, dokładnie, tak. Po trzech dniach, tak, po trzech dniach biotyk tak powinien wyleczyć. A tutaj w przypadku rzeczywiście.
Trzy tygodnie, tydzień powinien, a jeżeli ktoś bierze, nie wiem, trzy tygodnie, miesiąc czasu, pół roku, rok i dalej musi brać, bo lekarz tak mówi, no to zastanówcie się Państwo, czy to powinno być tak, czy to w ten sposób tak powinno działać.
No więc, więc szanowni Państwo, ja myślę, że możemy słuchać lekarzy, ale wnioski wyciągajmy sami. Jeżeli mamy ewidentny przykład leczenia boleriozy, to stosujmy się do tego, a nie do czegoś innego. Dziękujemy bardzo.